Żabka. Niedziela zbawca życia czasami, chociaż groszki często też są otwarte w niedzielę, nie? E, co tam jeszcze mamy? Znaczy Żabka to w ogóle jest, wiecie, to jest zawsze ratowanie dupska, nieważne kiedy. I do późnych godzin stosunkowo jest otwarte, bo w tygodniu w sumie do dwudziestej trzeciej. Żabka ma dużo ten marketing też jest dobrą stroną, hot dogi, żarcie odgrzewane na ciepło. Też w innych, niektórych osiedlowych sklepach też były hot dogi, ale one były trochę gorszej jakości, ale jak jeszcze piłem alkohol, to były całkiem dobrym substytutem, muszę przyznać. Netto. Netto było specyficzne, ale oni często mają jakieś specjały, takie z zagranicy sprowadzane z Niemiec czy skądś i po prostu są na, przez jakiś czas na jakiejś losowej półce. I nagle przechodzisz przez sklep, ja lubię tam chodzić po prostu jak wiecie, wycieczka szkolna, nie? Z plecaczkiem, trzymam się i tak.
My jesteśmy krasnoludki, hopsasa.
No nie, i sobie przemierzam, kurwa, świat. <laughs> Nie wiem, jakiś popcorn karmelowy tam zawsze znajduję albo coś takiego, ale ten z Werther's Original na przykład, nie? Nigdy się nie spodziewałem, że w Netto takie rzeczy będą. U mnie jest jeszcze Kłos w Netto, więc pieczywko fajne, spoko całkiem, nie? Jakby to jest taki poziom neutral, nie? Są lepsze piekarnie, a to jest taka przeciętna piekarnia. Po prostu chcesz okej chleb i tam jest okej chleb, nie, nie masz czasu gdzieś pojechać. Kup se tam chlebek, nie? Jest dobry. Zawsze dobra opcja. Jeszcze jest Aldi. Ja, ja wymieniam w ogóle sklepy po prostu niedaleko mnie gdzieś, nie? Jakby w Aldi ja nigdy nie mój wybór. Ni- nigdy tam nie chodzę, po prostu jakoś nie wiem czemu nie lubię Aldiego. Mo- mogliby mnie przekonać jakoś pewnie, ale akurat jest najdalej ze wszystkich sklepów. W Auchanie moi znajomi zawsze kupowali alkohol, bo mówili, że jest najtaniej. Więcej sklepów nie. A B C. A B C. <laughs> Szlugi na sztuki, nie? Ja to kiedyś, ktoś kiedyś powiedział, słyszałem tak tylko, nie? Wiecie o co chodzi. I alkohol na osiedlach, no. Znaczy w, w roleplayu, w Minecrafcie oczywiście, nie?